O chwalebny mieczu, podarowany świętemu Michałowi Archaniołowi przez Przedwiecznego Ojca Królestwa Niebieskiego. Chwalebny mieczu, zwalczaj wszelkie duchy zagłady w naszych rodzinach, w naszych umysłach i sercach. Chwalebny mieczu świętego Michała Archanioła, złóż ten zwycięski znak w mojej prawej ręce, aby dać ostateczne zwycięstwo i w ten sposób móc pokonać wszystkie niszczycielskie duchy, które chcą mnie odłączyć od łaski uświęcającej. Przyjdź, chwalebny mieczu świętego Michała, ześlij błysk Ducha Świętego, abyśmy mogli zobaczyć oblicze naszego umiłowanego Ojca Niebieskiego i stać się godnymi obietnic naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Quis ut Deus? Któż jak Bóg?